Mówili na niego Gandalf Szary. Spokojny, powściągliwy, budzący respekt. Dyrektor więzienia, psycholog, szanowany człowiek. A jednak to on stał się kilerem. W biały dzień na oczach systemu, z zimną krwią zadał wiele ciosów nożem. Co sprawiło, że szanowany funkcjonariusz więziennictwa przekroczył granicę i sam stał się egzekutorem. Andrzeja nazywano Gandalfem Szarym, co nie było przypadkowe. Jego siwe włosy, stateczność, mądrość i powściągliwość nadawały mu aurę, która rzeczywiście przywodziła na myśl szarego pielgrzyma z Władcy Pierścieni. Jego zachowanie i sposób bycia wzbudzały szacunek, ale jednocześnie wprowadzały pewien dystans. Wielu uważało go za człowieka, który nosił w sobie tajemnicę, skrywał emocje pod maską spokoju, a jego myśli wędrowały gdzieś daleko, jakby zawsze rozmawiał z samym sobą w jakimś wewnętrznym monologu. W ostatnią niedzielę przed tragicznymi wydarzeniami Andrzej napisał list. Starannie dobrał słowa, kierując go do swojej żony oraz córki, która już dawno założyła własną rodzinę. Prokuratura nie ujawnia treści tego listu, co tylko potęguje aurę tajemnicy. Wiadomo jedynie, że wspomniał w nim o głosach, które jakoby słyszał. Głosy te miały nakazywać mu popełnienie zbrodni, podpowiadać, że powinien zabić drugiego człowieka. Tego samego dnia bez zbędnych emocji zabrał z domu nóż. Narzędzie proste, ale śmiertelnie skuteczne w rękach człowieka, który doskonale znał ludzką psychikę i wiedział, jak precyzyjnie działać, aby osiągnąć zamierzony cel. Wsiadł do swojego srebrnego Nissana Almery. Kilkanaście minut jazdy minęło mu pewnie na automatycznych ruchach. Ręce mocno trzymały kierownicę, oczy patrzyły przed siebie, ale myśli prawdopodobnie błądziły gdzieś daleko. Kiedy dotarł pod bramy więzienia w Sztumie, z pozoru niczym nie różnił się od tego Andrzeja, którego znali współpracownicy. Może tylko spokój, który od niego emanował, był nieco zbyt głęboki, niemal nienaturalny. Po godzinie dziesiątej Andrzej wszedł do skrzydła B sztumskiego więzienia. Tam bez większych emocji poprosił jednego z więźniów o opuszczenie celi. Mężczyzna nie sprzeciwiał się, zapewne przyzwyczajony do wykonywania poleceń bez zbędnych pytań. Drzwi celi przymknęły się, odcinając świat zewnętrzny od tego, co miało się zaraz wydarzyć. Andrzej, pozostając sam na sam z drugim osadzonym, działał szybko i precyzyjnie. Zadał co najmniej trzynaście ciosów nożem, z czego kilka było śmiertelnych. Krew na jego rękach zdawała się nie robić na nim wrażenia. Może czuł coś na kształt ulgi, może nawet spełnienia, jakby głosy w jego głowie na moment ucichły. Po wszystkim wyszedł z celi tak samo spokojnie, jak do niej wszedł. Podszedł do stanowiska kierowania i bez emocji poinformował oficerów, że właśnie zabił więźnia. Poprosił o wezwanie policji, jakby zgłaszał rutynowy incydent, a nie makabryczną zbrodnię. Reakcja systemu penitencjarnego była natychmiastowa. W całej Polsce ogłoszono cichy alarm.
Dziesiątki tysięcy funkcjonariuszy służby więziennej otrzymały wezwanie do natychmiastowego stawienia się w pracy. Wprowadzono pełną blokadę informacyjną. Zbiegło się to niefortunnie z trwającymi wyborami, przez co większość więźniów miała możliwość opuszczenia cel, żeby oddać głos. W telewizorach umieszczonych w celach migotał żółty pasek z informacją o zbrodni. Wiadomość o dyrektorze zakładu karnego, który zabił osadzonego, była szokująca. Mogła wzniecić bunt, wywołać niekontrolowaną falę agresji. Każdy błąd mógł kosztować życie kolejnych osób. Na szczęście informacje o zbrodni zaczęły pojawiać się w mediach dopiero po siedemnastej. Początkowo były to tylko lakoniczne wzmianki, które szybko zniknęły pod naporem doniesień o wynikach wyborów. W pewnym sensie wydarzenia polityczne okazały się zasłoną dymną, co nawet przyznawali sami więziennicy, mówiąc o szczęściu w nieszczęściu. Sztum stał się nagle miejscem, o którym mówiła cała Polska. Nawet doświadczeni funkcjonariusze przyznawali, że czegoś takiego nie pamiętają. Były wiceszef gdańskiego aresztu Waldemar Kowalski wspominał, że zazwyczaj to funkcjonariusze padali ofiarami agresji więźniów, a tutaj role zostały odwrócone w najbardziej drastyczny sposób. Andrzej, pięćdziesięcioletni psycholog kliniczny, przez dwadzieścia pięć lat pracował w służbie więziennej. Od sześciu lat piastował stanowisko dyrektora zakładu karnego. Jego żona, również psycholog, pracowała w więziennictwie. Ich córka, która ukończyła psychologię, także związała swoją karierę zawodową z resortem. Mieli również nastoletniego syna. Rodzina, która na pierwszy rzut oka mogła uchodzić za wzór stabilności i sukcesu. Przełożeni Andrzeja mieli o nim bardzo dobre zdanie. We wrześniu przeszedł rutynowe badania, które nie wykazały żadnych problemów. Był szykowany do awansu. W Sztumie miał opinię solidnego specjalisty, człowieka odpowiedzialnego i kompetentnego. Andrzej Murawski, emerytowany pracownik służby więziennej z dwudziestoośmioletnim stażem, wspominał, że osobiście rekomendował go na stanowisko dyrektora aresztu śledczego w Elblągu. Uważał go za wysokiej klasy psychologa, który doskonale wywiązywał się ze swoich obowiązków. Z drugiej strony zauważał, że Andrzej był człowiekiem skrytym, powściągliwym, który trzymał innych na dystans. Miał niewielu przyjaciół, a jego życie towarzyskie ograniczało się prawdopodobnie do rodziny. Ta cecha osobowości, która wcześniej wydawała się niewinną cechą charakteru, teraz nabierała nowego, mrocznego znaczenia. Czesław Sztym, emerytowany wicedyrektor zakładu karnego w Sztumie, z trudem wracał myślami do dni, kiedy po raz pierwszy spotkał młodego psychologa z dyplomem Uniwersytetu Warszawskiego. Tamte czasy wydawały się teraz odległe, jakby należały do innego życia, pełnego porządku, przewidywalności i zaufania do ludzi, którzy współtworzyli codzienność zakładu karnego. Sztym pamiętał, jak wprowadzał Andrzeja G. do służby.
Młody psycholog od razu zwrócił na siebie uwagę swoją spokojną naturą. W tamtym czasie każdy jego ruch zdawał się być wyważony, każde słowo przemyślane. Miał ten rzadki dar, że potrafił słuchać, naprawdę słuchać, a jego kojąca obecność była dla wielu współpracowników jak balsam na codzienne stresy. Sztym wielokrotnie powtarzał, że Andrzej to uosobienie spokoju, ktoś, kto potrafił znaleźć harmonię nawet w trudnych sytuacjach. Jednak mimo tych wszystkich pozytywnych cech, Andrzej nigdy nie szukał rozgłosu. Unikał kontaktów z dziennikarzami, a jeśli już pojawiał się publicznie, to jedynie z konieczności. Były to sytuacje, gdy jego obecność była obowiązkowa, podczas wizyt przełożonych lub na wydarzeniach takich jak Międzynarodowy Przegląd Sztuki Więziennej. Na takich spotkaniach prezentował się jako osoba profesjonalna, z ciepłym uśmiechem i uprzejmym gestem, ściskając dłonie oficjelom. W biuletynie przeglądu pisał o niezmiennych wartościach takich jak etos pracy, otwartość na współpracę z lokalną społecznością oraz dyscyplina zarówno wśród osadzonych, jak i funkcjonariuszy. Słowa te brzmiały teraz jak echo dawno minionej rzeczywistości, kontrastując z tym, co się wydarzyło. Wioletta Jankowiak, impresario Sztumskiego Centrum Kultury, kiedyś często współpracowała z Andrzejem G., lecz teraz odmawiała rozmów na jego temat. Widać było, że sprawa głęboko ją dotknęła. Unikała szczegółów, zamykając temat krótkim stwierdzeniem, że cała sytuacja sprawia jej ból. Może chodziło o zawód, może o niedowierzanie, że ktoś taki jak Andrzej mógł dopuścić się zbrodni. Podobnie reagował ówczesny burmistrz Sztumu, Leszek Tabor. Jeszcze niedawno przed wydarzeniem decyzją radnych wręczył Andrzejowi medal zasłużony dla ziemi sztumskiej. Wspominał dyrektora jako człowieka kompetentnego, odpowiedniego na stanowisku, które piastował. Kiedy dotarła do niego informacja o zabójstwie więźnia, jego pierwszą myślą było, że musiało dojść do sytuacji zagrażającej życiu, że Andrzej działał w obronie własnej. Choć publicznie nikt nie mówił o nim krytycznie, w prywatnych rozmowach pojawiały się już inne opinie. W cieniu tragedii po kątach szeptano, że nie wszyscy w zakładzie karnym darzyli Andrzeja sympatią. Jeden z anonimowych rozmówców wspominał, że wielu strażników wręcz go nienawidziło. Zdradził to półgłosem, zastrzegając, że nigdy oficjalnie tego nie potwierdzi. Na pytanie, czy przyczyną mogła być surowość i wymagania stawiane przez dyrektora, odpowiedział jedynie milczeniem. Jego twarz wyrażała więcej niż słowa, jakby istniała granica, której nie mógł lub nie chciał przekroczyć. Mimo że oficjalne dokumenty i raporty nie wskazywały na żadne problemy z dyrektorem, pojawiały się pojedyncze głosy sugerujące, że coś się w nim zmieniło. Anonimowy świadek zauważył, że w ostatnich miesiącach Andrzej stał się jeszcze bardziej zamknięty w sobie. Unikał kontaktu z ludźmi, często zamykał się w swoim gabinecie. Strażnicy zaczęli dostrzegać niepokojące sygnały. Czasami stawał za pulpitem na stanowisku kierowania i milcząco, niemal jak w transie wpatrywał się w jeden punkt. Mogło to trwać kilkadziesiąt minut, a jego spojrzenie było nieobecne. Mimo tych oznak nikt nie zdecydował się na interwencję.
Andrzej jako osoba niepełniąca służby z bronią nie musiał przechodzić obowiązkowych badań psychologicznych. Jednakże pytanie, dlaczego nikt nie zareagował na jego dziwne zachowanie, pozostaje otwarte. Jeden z rozmówców, kiedy padło to pytanie, spojrzał na dziennikarkę z niedowierzaniem. W jego oczach było coś na kształt strachu zmieszanego z irytacją. Odpowiedział pytaniem na pytanie, sugerując, że tylko osoba pozbawiona instynktu samozachowawczego mogłaby podsunąć myśl, że przełożony, do tego psycholog z wykształcenia, mógłby mieć problemy psychiczne. W instytucji takiej jak zakład karny obowiązywała hierarchia i niepisane zasady. Sugestia, że dyrektorowi mogło coś dolegać, mogła zakończyć się natychmiastowym zakończeniem kariery. A przecież każdy chciał przetrwać, dotrwać do emerytury, unikając konfliktów z przełożonymi. W takich warunkach milczenie stawało się złotem, a niepokojące sygnały były ignorowane, dopóki sytuacja nie wymknęła się spod kontroli. Józef F., sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna o bogatej kartotece kryminalnej, dla wielu był prawdziwym utrapieniem. Od lat sześćdziesiątych, kiedy po raz pierwszy trafił za kraty, jego życie zdawało się krążyć w niekończącym się cyklu wyroków, odsiadek i krótkich epizodów na wolności. Był znany jako stary recydywista, który więcej czasu spędził w więzieniach niż poza nimi. Kiedy wspominano o nim w Sztumie, trudno było usłyszeć choć jedno dobre słowo. Przebywanie w jego towarzystwie wymagało anielskiej cierpliwości, a każdy kontakt z nim przypominał stąpanie po cienkim lodzie. Józef F. zdawał się mieć niespożyte pokłady złości, którą kierował przeciwko wszystkim wokół. Mimo że pochodził z Łodzi, trudno było powiedzieć, że kiedykolwiek naprawdę tam mieszkał. Miasto było dla niego jedynie przystankiem między kolejnymi wyrokami. Jego przeszłość była naznaczona przestępstwami, od kradzieży przez włamania, aż po wymuszenia. Każdy kolejny wyrok dokładał kolejne lata do jego odsiadki, a roczne czy półtoraroczne przerwy na wolności były tylko krótkim oddechem przed powrotem za mury zakładu karnego. Do Sztumu trafił z Hrubieszowa, gdzie również odsiadywał karę. Jego wyroki skumulowały się do tego stopnia, że wolność była dla niego jedynie abstrakcją. Szacowano, że jeśli miałby wyjść na wolność, to najwcześniej w dwa tysiące trzydziestym roku, co przy jego stanie zdrowia i wieku oznaczało w praktyce dożywocie. Wśród strażników i pracowników służby więziennej Józef F. miał opinię wyjątkowo uciążliwego więźnia. Był wytatuowany, agresywny i nieustannie szukał zaczepki. Nawet drobne interakcje z nim mogły przerodzić się w słowne utarczki, a jego język był cięty jak brzytwa. Miał problemy z kręgosłupem, co stanowiło jego przepustkę do lepszych warunków w zakładzie karnym. Choć mógł poruszać się samodzielnie, przydzielono mu wózek inwalidzki oraz cele na parterze, aby nie musiał pokonywać schodów. Dla niektórych osadzonych był to przywilej, dla Józefa kolejna okazja do narzekania. Nie wahał się rzucać najgorszych obelg na funkcjonariuszy, wiedząc, że jego pozycja była w pewnym sensie nietykalna. Strażnicy musieli trzymać nerwy na wodzy, podczas gdy on pozwalał sobie na obraźliwe teksty.
Były pracownik więzienia wspominał, jak trudno było zachować spokój, gdy osadzony zwracał się do niego z pogardą, a on musiał odpowiadać z szacunkiem. Andrzej G., dyrektor zakładu, także nie miał z Józefem F. łatwego życia. Obrażany i znieważany planował złożyć pozew cywilny o naruszenie dóbr osobistych. Jednak wcześniejsze doniesienia funkcjonariuszy o agresji ze strony więźnia kończyły się umorzeniem sprawy z powodu jego niepoczytalności. To była jego tarcza, za którą skrywał swoją agresję i manipulację. W jednym roku Józef F. wysłał dziewięć skarg na dyrektora, a w kolejnym już jedenaście. Do tego dochodziło pięć doniesień do prokuratury, głównie dotyczących rzekomo złych warunków leczenia. Narzekał na opiekę medyczną, choć regularnie jeździł karetką do szpitala na zabiegi. Wiele osób z personelu więziennego przyznawało, że miał zapewnioną odpowiednią opiekę, ale dla Józefa nigdy nie było dość dobrze. Po jego śmierci atmosfera w zakładzie karnym stała się ciężka. Anonimowi pracownicy służby więziennej zaczęli pisać na forach internetowych, wyrażając swoją frustrację. Opowiadali o przywilejach osadzonych, którzy mogli korzystać z urządzeń takich jak płyty, PlayStation czy radia, składać skargi na jakość jedzenia i warunki w celi. Ich słowa kipiały żalem i rozczarowaniem, że więźniowie, którzy powinni odbywać karę, często mieli lepszy dostęp do opieki medycznej niż zwykli obywatele, którzy musieli czekać miesiącami na wizytę u specjalisty. Na stronach internetowych organizacji publicznych dostępne były gotowe wzory skarg, z których osadzeni chętnie korzystali. Statystyki mówiły same za siebie. Każdego roku polscy więźniowie składali około dwóch tysięcy skarg, żądając odszkodowań za najdrobniejsze niedogodności. Niektóre z tych roszczeń były wręcz absurdalne, jak żądanie miliona złotych za zimną zupę czy przeciąg w celi. Waldemar Kowalski, doświadczony funkcjonariusz, zwracał uwagę, że skargi psuły statystyki zakładu. Z góry przychodziły polecenia, aby coś z tym zrobić, ale w praktyce niewiele dało się zmienić. Burmistrz Sztumu w otoczeniu stosu dokumentów wyciągnął dla dziennikarzy kartkę z listą inwestycji, przy których pomagali więźniowie. Była to długa lista obejmująca między innymi szkoły w Gościszewie, Sztumie, Czerninie i Nowej Wsi, a także przedszkole i budynek urzędu. Każda z tych realizacji była dowodem na to, że zakład karny w Sztumie nie był tylko miejscem odosobnienia dla skazanych, ale także znaczącym wsparciem dla lokalnej społeczności. Dzięki pracy więźniów miasto mogło się rozwijać, a koszty wielu projektów były niższe. Burmistrz przypominał, że historia Sztumu nierozerwalnie wiązała się z więzieniem. To właśnie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, po wygraniu przetargu na budowę centralnego i młodzieżowego więzienia dla Prus Wschodnich oraz Zachodnich, miasto zaczęło rozkwitać. Mieszkańcy stopniowo przyzwyczaili się do życia w cieniu zakładu karnego, a wielu z nich związało z nim swoje zawodowe życie. Mimo że więzienie stanowiło kluczowy element tożsamości Sztumu, burmistrz nie próbował wybielać sytuacji ani tłumaczyć dyrektora Andrzeja G.
Jego zdaniem, choć odpowiedzialność za tragedię spoczywała na człowieku, to nie można było pominąć wpływu systemu, w jakim przyszło mu pracować. Praca w zakładzie karnym była bowiem nieustannym testem dla ludzkiej psychiki. To nie tylko codzienna walka z agresją osadzonych, ale także z własnymi emocjami, które często trzeba było tłumić. W służbie więziennej łatwo było przekroczyć granicę między stresem a załamaniem nerwowym. Były wicedyrektor Czesław Sztym, który po dwudziestu dwóch latach pracy dorobił się nerwicy, nadciśnienia i cukrzycy, przyznawał, że wielu jego kolegów, którzy zmagali się z problemami osobistymi, po prostu nie wytrzymywało. Codzienność za murami zakładu karnego wymagała ogromnej odporności psychicznej. Niewielu potrafiło wrócić do normalności po latach pracy z okrutnymi bandytami. Sztym sam doświadczył, jak praca może wyjść poza zakład karny. Pewnego dnia odebrał telefon, w którym tajemniczy głos zasugerował, że jego rodzina może stać się ofiarą wypadku, jeśli nie załatwi przepustki dla konkretnego więźnia. Choć odpowiedział stanowczo, że ma w domu broń i zaprasza do rozmowy twarzą w twarz, groźby te na długo pozostały w jego pamięci. Innego razu musiał fizycznie wyrzucić niezrównoważonego byłego więźnia, który przyszedł do jego domu. Te sytuacje były dowodem na to, że zagrożenie było realne, a strach o bezpieczeństwo bliskich towarzyszył funkcjonariuszom każdego dnia. Andrzej Murawski, który przez wiele lat zajmował kierownicze stanowiska w Sztumskim Zakładzie Karnym, dzisiaj pracuje społecznie jako radny miasta i gminy Sztum. Jego wspomnienia o pracy w więzieniu pełne są obrazów skrajnego stresu i ciągłego napięcia. Wielokrotnie musiał zostawiać rodzinę i jechać do zakładu karnego, często w najmniej oczekiwanych momentach. Pamiętał, jak został ściągnięty do pracy prosto z pierwszej komunii swojego dziecka. Mimo że na zewnątrz starał się zachować kamienną twarz, wszystkie te emocje w końcu musiały znaleźć ujście. Najczęściej odbijało się to na jego najbliższych, którzy czuli, że choć fizycznie wrócił do domu, to mentalnie wciąż pozostawał za więziennymi murami. Po tragicznym wydarzeniu w Sztumie zawisła groźba jeszcze większych trudności. Ministerialna kontrola miała przeanalizować każdą skargę, a funkcjonariusze obawiali się, że ich możliwości reagowania na agresję więźniów zostaną jeszcze bardziej ograniczone. Profesor Henryk Machel z Uniwersytetu Gdańskiego, ekspert w dziedzinie kryminologii i penitencjarystyki, nie krył, że prawa przestępców często wykraczają poza prawa funkcjonariuszy. W sytuacji, gdy za byle uszczerbek na zdrowiu lub złą decyzję można było spodziewać się konsekwencji prawnych, praca w więzieniu stawała się coraz bardziej niebezpieczna. Na forach internetowych zaczęły pojawiać się różne teorie dotyczące motywów, które mogły kierować Andrzejem G. Jedni spekulowali o porwaniu jego córki lub o zemście za jej molestowanie, inni sugerowali wspólne, nielegalne interesy sprawcy i ofiary. Jednak z czasem coraz więcej osób zaczynało dostrzegać, że dyrektor po prostu pękł pod ciężarem stresu. Prokuratura, oskarżając go o zbrodnię, jednocześnie złożyła wniosek o przeprowadzenie badań psychiatrycznych. Były wiceszef aresztu Waldemar Kowalski, który był także psychologiem, przypuszczał, że mogło dojść do psychozy.
Doktor Leszek Trojanowski, psychiatra i dyrektor szpitala Srebrzysko, tłumaczył, że osoby w stanie psychozy mają zaburzone postrzeganie rzeczywistości. Mogą słyszeć głosy, widzieć rzeczy, których nie ma, a ich przeżycia wydają im się jak najbardziej realne. W polskich więzieniach przebywa ponad siedemdziesiąt tysięcy osadzonych, a w służbie więziennej zatrudnionych jest prawie trzydzieści tysięcy osób. Każdy z tych ludzi, zarówno więźniowie, jak i funkcjonariusze, muszą mieć wyjątkowo silną psychikę, aby przetrwać w tak trudnym środowisku. Jednak nawet najsilniejszy umysł może się w końcu załamać, a granica między normalnością a obłędem bywa w takich miejscach niezwykle cienka. Tragedia w Sztumie była tego bolesnym dowodem.